Mamy pierwszy otwór wywiercony. Już tylko wyciągnę urobek i pokażę Wam. O, tak wygląda. O kurde, jakie ciepłe. Weźmiemy ten. O, tu jeszcze była kotwa, co wierciłem ostatnio. I żeśmy wiercili, przewiercali tą kotwę. Natomiast jakiś drut. Drutu tu nie było. Końcówka coś ost... O, tu jest drut. Mega. Teraz wam tego nie dotknę, bo jest mega gorący. Natomiast jest otwór zrobiony w betonie. Tutaj go wam pokażę. O, tu się znajduje. Tego betonu jest sto pięćdziesiąt milimetrów, czyli piętnaście centymetrów. Jest to żelbet zbrojony drutem dwunastką. Jest to płyta stropowa. I teraz została mi jedna kreska. Została mi jedna kreska baterii. Zobaczymy, ile uda się wywiercić na tej jednej kresce. Natomiast e, bardzo fajne jest to, że to odpylanie naprawdę działa. Tutaj w ogóle się nie pyli. E, bez odpylania widać przy koronie, czyli tutaj przy miejscu, gdzie wykonujemy otwór, że ten pył się tutaj wydostaje ten tędy, urobek wychodzi <clears throat> na górę. Jeżeli mamy odkurzacz wpięty, to urobek jest zasysany przez naszą wiertnicę.
Maszyna jest mega gorąca, a więc ja jej teraz dam trochę odpocząć, żeby się, żeby trochę ostygła, bo naprawdę nie idzie jej dotknąć, jest taka gorąca. Niech odpocznie i przystępujemy do wiercenia drugiego otworu. A więc tak, szybkie podsumowanie wiertnicy Husqvarna D M pięćset czterdzieści i oraz otwornicy koronki o średnicy sześćdziesiąt jeden milimetrów. Wywierciłem tutaj dwa otwory w stropie o grubości piętnastu centymetrów. Strop żelbetowy zbrojony prętem dwunastką. Zużyłem kilka akumulatorów, nie liczę, nie liczyłem ile, ale praca, pierwsza dziura została wywiercona dość szybko, bo wiertło było nowe i diamenty były nowe na tym wiertle. Natomiast yy, druga, druga dziura już, drugi otwór już nie szedł tak łatwo, nie szedł tak szybko. Pierwszy otwór wywierciłem na jednym akumulatorze, drugi otwór z racji tego, że było w nim więcej drutów, Wywierciłem na kilku akumulatorach. Już znajdę sobie te, ten urobek, który wywierciłem. Tu jest. Tu jest z tego pierwszego otworu. Tutaj kolejny. I jeszcze jeden. Ten jest jeszcze ciepły. Powiem Wam tak. Wiertnica posiada bardzo, ale to bardzo czułe sprzęgło. Jeżeli wiertło podczas wiercenia się przyblokuje, automat, automatu zostaje rozłączone, sprzęgło rozłącza numpad na wiertło i wtedy tutaj na wyświetlaczu włącza nam się taka czerwona kontrolka, którą w tym miejscu, gdzie teraz palcem wskazuję, ona się tutaj pokazuje. I jeżeli macie, wiercicie, pracujecie na włączniku z blokadą, czyli włącznik jest zablokowany, dopóki nie puścicie blokady i nie włączycie włącznika z powrotem, to Wam nie zadziała. Tutaj jest blokada, czyli przyciskacie włącznik, naciskacie blokadę i nie musicie trzymać cały czas włącznika. Po włączeniu się sprzęgła musicie odblokować włącznik i włączyć go kolejny raz, żeby on ruszył. W tym filmie nie będę już Wam pokazywał wiercenia otwornicą tą setką, którą Wam teraz pokazuję, z racji tego, że nie mam już na to czasu. Sprzęt muszę oddać. Wywierciłem dwie, dwa otwory tą otwornicą. Moim zdaniem wiertnica ta jest bardzo ciekawym narzędziem, fajna w miejscach, gdzie będzie ciężko nam dojść z prądem. Fajne jest to, że możemy, mamy do wyboru wiercenia na mokro, na sucho i można powiedzieć, jest też poręczniejsza niż tamta wiertnica, którą używałem, tą dużą sieciową. Natomiast muszę być z Wami szczery, że wiercenie tą akumulatorową wiertnicą na pewno jest dłuższe niż wiercenie wiertnicą sieciową. Aczkolwiek ma to moim zdaniem szereg fajnych zastosowań w miejscach, tak jak mówię, gdzie jest ciężko z prądem, bo tak jak wiecie, teraz już odkurzacze też występują na akumulator, więc możecie mieć zestaw akumulatorowy i, od, i wiercić otwory bezpyłowo w różnych materiałach. Także W tym filmie byłoby to na tyle. Zapraszam Was do komentowania. Dajcie znać, czy mieliście już kiedykolwiek do czynienia z jakimikolwiek narzędziami Husqvarna Construction, jak one się Wam sprawdzały, czy jesteście z nich zadowoleni, czy używaliście może już takiej wiertnicy. Napiszcie w komentarzu, czy macie jakieś wyrobione swoje zdanie na temat tej marki. Bardzo chętnie poczytam. A tymczasem zapraszam wszystkich oczywiście do subskrypcji kanału i do obejrzenia pozostałych moich filmów. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!